Cześć, nazywam się Mikołaj Mongiało, ukończyłem szkołę aktorską w Krakowie. Jestem starym nerdem, więc do tej pory uwielbiam gry komputerowe. Na komputerze strategię, a na konsoli przede wszystkim FIFA, gdzie jeszcze niedawno streamowałem FIFA na YouTubie.
Dość, kurwa, dość! Dość! Dość!
Potrafię również posługiwać się bronią palną. Potrafię również posługiwać się mieczem, szablą, a ponieważ jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, to nawet i mieczem świetlnym. Oprócz tego uwielbiam ruch, crossfit, fitness, pływanie, a nawet uczęszczam na kaskaderkę.
Tu siedzi, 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 bardzo dobrze.
Pięknie. Ciasny kadr, dlatego.
O,
Akcja.
Taka praca.